No więc cześć, witajcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Eee, zagrajmy w Wiedźmin dwa, na, w Wiedźmina dwójkę na streamie. No i zobaczymy, co tu się będzie działo. E, dobra, to już mi śmierdzi Ardem oczywiście. A nie w tą stronę, panie Wiedźminie. Tutaj poprosimy. Nie? Nie, no na pewno, no. Co z nim jest nie tak? Halo, panie Wiedźminie. Za słabego Arda mamy, czy co? Nie, wszystko działa ze streamkiem. Czemu miałoby coś nie działać? Kuźwa, ten kery pokonałem, a tu coś się chyba niedobrego stało z tą grą. Nie, może tutaj jest wejście. O, tutaj jest wejście, dobra. Jednak nie tutaj, jednak tam. <laughs> Ach, bieganina. No, ale już do tego się przyzwyczaiłem. Że zazwyczaj trzeba troszkę pobiegać. Zapiszmy sobie tak na wszelki wypadek. Tutaj podejrzewam będą jakieś upiory, więc może być śmiesznie.
Nie musieli tego robić. Byli jeszcze bardziej szaleni niż ci tutaj. Chciwość.
Ciekawe. No dobra, my sobie zioło pozbieramy. Akta szpitala.
Za stary na to jestem.
Eee, Quen. O, no i widzicie, i tyle z mojego Quena zostało. Czyli trzeba po prostu siekać i siekać i siekać jeszcze raz. Aż w końcu się zasiecze. No, esencja śmierci. Pozbierajmy sobie to z upiorów wszystko. O, nie tylko esencja.
Nie wiem, ja wczoraj u Rawa nie byłem, bo mi strasznie jego stream przerywało.
Wcale nie musieli mi tego robić.
A, to jest Nilfgaardczyk.
Ci ludzie byli niewinni. A ja?
No ja wcześniej nie zauważyłem, że to jest duch Nil Nilfgaardczyka. Nie zamieni się w upiora? Nie. Masakra, jakie schizy. E, pokonaj upiory. Ale już upiorów nie ma, halo. Jak ja mam pokonać upiory, jakich nie ma? Eee, a nie, tędy możemy przejść.
Nie będę igrał z ogniem.
Cztery, dwanaście, stolec był, gorączka, drgawki, rozszerzone źrenice.
No. Halloweenowo troszkę się zrobiło, co? Mm, tam pewnie będzie kolejna walka. Już mi to wygląda na takie typowe pomieszczenie z walką. O właśnie, o tym mówiłem.
Nigdy się nie nauczą.
Skąd ta krew zetrzeć do kości?
Do kamienia! To moja? Nieważne, zetrzeć!
Jezu, ale szybkie są te upiory, masakra.
Krew. Skąd ta krew zetrzeć do kości?
Do kamienia! To moja? Nieważne, zetrzeć!
Akta szpitala. No, opłacało się, jak najbardziej. Trofeum z upiora też miło. Przestrzęp też zbierzemy. I tutaj chyba drugi upiór gdzieś był pokonany, tak? A nie, tutaj, w tym samym rogu. A, jeszcze coś. Mam nadzieję, że mi zaraz wagi nie zabraknie tylko na to wszystko. Eee, teraz jak tu wyjść?
Krew. Skąd ta krew zetrzeć do kości?
Tędy, dobra. Masakra, jaka schiza.
Zasługują na cierpienie!
Tak bardzo boli.
Wszystko zbieracz Simonus, no dokładnie.
Błagam, pomóż, daj leki. Podłoga, ruszę się, pełznie do mnie.
Obejrzyj. Ja chciałem obejrzeć. Co tu było? Uuu, hehe, nieciekawie.
Podłoga, ruszę się, pełznie do mnie.
To jest to? Tak, to to. Nie wiem, co tam jest napisane, czy tam coś jest napisane w ogóle.
Nie zbliżaj się!
Dobra, sorry, ale muszę, stary. Masakra w ogóle, jaka schiza. Oni to chyba własną krwią pisali.
Z, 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 zostaw mnie!
A, ten ześwirował.
Precz!
Opanuj się.
To nie moja wina, to nie ja! Nie ja!
Co nie ty?
Ogień! Wszędzie ogień! Nie tak miało być! Nie chciałem tego! Przysięgam!
Za dużo to ty mi w tym stanie nie powiesz. Pomyślmy, może ogień nie strawił wszystkich medykamentów.
Mhm. Masakra w ogóle.
Podłoga, ruszę się, pełznie do mnie.
Nie, no raczej tędy będziemy musieli przejść tutaj. O, coś mamy. Nie chcę wiedzieć, z czego to Geralt zebrał, no ale cóż. Nie wiem, czemu mam schizę, że zaraz ktoś mnie w klatce zamknie, jak wejdę gdzieś. A, a tu jest przejście. O właśnie. What the fuck, tu łupior. Nie wiem też, czemu ten upiór coś mnie nie, te, nie bije. To znaczy bitrate jest tysiąc osiemset ustawiony teraz.
Zdychaj.
A jak nie, to u ciebie albo na hitboxie, bo u mnie wszystko jest ok. Oj, ale upiorze, ty mnie tam nie uciekaj. Dobra. Weźmy leki. E, tutaj coś mam, mamy skrzynkę, super. Karta choroby pacjenta. Nie chcę tego czytać chyba. Tu się jakaś masakra odwaliła w tym szpitalu.
Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Spokojnie. Rupert poprosił, żebym cię odnalazł.
Rupert żyje?
Ty i twój kolega kręcicie. To miejsce ma wyjątkowo ponurą przeszłość, a wy jesteście jej częścią. Rozumiesz, o czym mówię?
To tak.
No to świetnie. A teraz opowiesz mi całą historię.
Hi, historię.
Zawsze jest jakaś historia. Mów.
E, byliśmy edylińskimi żołnierzami. W czasie dawnej wojny z Nilfgaardem pomagałem Rupertowi w lazarecie. Nasz oddział stacjonował w tym dworku. Było nam wszystko jedno, kto tam mieszka. Wariaci byli potulni. Przynajmniej na początku. Pewnego dnia zwiadowcy schwytali Nilfgaardczyka, który uczestniczył w ukrywaniu zrabowanych w Aedirn łupów.
Pewnie jakbyśmy czytali wszystkie te, te akta, to byśmy się tego samego dowiedzieli.
Słyszeliśmy już wcześniej niestworzone historie o tym skarbie i braliśmy na spytki każdego jeńca z Armii Czarnych. Opłaciło się. Trzeba go było zmusić do mówienia.
Torturami.
Dowódca kazał połamać go kołem, ale Rupert powiedział, że zna lepszy sposób.
W okolicy rośnie dziwne ziele. Ten, kto wypije z niego wywar, może mówić tylko prawdę. Dowódca przysłuchiwał jeńca i kreślił mapę, a wszyscy się cieszyli. Już dzieliliśmy skarb i poczynaliśmy sobie coraz śmielej. Kapłan, który opiekował się świrami, zaczął protestować i któryś z naszych rozpłatał mu łeb.
Bardzo ładnie. Może wyjdziesz z tego cało. Co było dalej?
Jeniec powiedział, gdzie jest skarb, a dowódca kazał go poćwiartować na oczach wariatów. Świrowali już wcześniej, ale gdy poczuli krew, straciliśmy nad nimi kontrolę. Wielu musieliśmy zarąbać. Nawet nie wiem, jak wybuchł pożar.
Któryś przeżył?
Wynieśliśmy stamtąd dziewuszkę. Fajna była, małomówna i uczynna. Cóż, drugiej nocy zamordowała dowódcę, ukradła mapę i tyle ją widzieliśmy. Trwała wojna. Szybko musieliśmy przerwać poszukiwania.
I wróciliście po wielu latach. Naprawdę sądziliście, że ją tu znajdziecie?
W życiu mi się nie poszczęściło. Rupert ma jeszcze gorzej. Ostatnia szansa, żeby odmienić zły los. Fortuna uśmiechnęła się raz, może jeszcze jesteśmy w jej łaskach.
No idioci, no.
Nie liczyłbym na to. Mamy tu do czynienia z ciężkim przypadkiem klątwy. Wygląda na to, że trzeba zacząć od znalezienia zwłok tego Nilfgaardczyka.
No chyba się sam znalazł. Nie musieliśmy go szukać za bardzo.
Z, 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 zostaw mnie!
Wilk przywiódł wilka.
Czego chcesz? Ich śmierci?
Dwóch spośród dwudziestu wróciło tam, gdzie nie ma żadnego. Zostaną osądzeni przez jednego. Jeśli będzie łaskawy, nakarmi nimi umarłych. Jeśli będzie surowy, da im to, po co przyszli.
Przepowiednia. Mogłem się spodziewać.
Przyniesiesz mi ich serca, żebym mógł się nasycić ich tchórzostwem. Przyniesiesz mi ich oczy, żebym mógł w nie spojrzeć.
To propozycja? Dobrze, zdejmę tę klątwę w ten czy inny sposób.
Zasługują na cierpienie!
Co prawda, to prawda, że zasługują na cierpienie.
I, i co?
Spotkałem ducha Nilfgaardczyka. Chodźmy na górę do twojego kompana.
Gridley, żyjesz. Co tam się na dole działo?
Znalazłem ducha cesarskiego żołnierza.
Jesteś wiedźminem, pozbądź się go.
Hmm. Moim zdaniem tak będzie lepiej.
Chodźcie, pokażę wam coś.
Kogo ja widzę? Pamiętacie mnie? Łapiduchu! Pamiętasz, jak rozrywano mnie kawałek po kawałku? Pamiętacie, coście zrobili z ludźmi z tego domu?
Należy im się. Jestem wredny, ale sprawiedliwy.
Oszukałeś nas!
Zbrodnia zostanie ukarana. Zostawiam cię z nimi.
Nie będziesz mi już do niczego potrzebny. Czas rozpocząć ucztę, chłopcy.
No i klątwa została zdjęta. W troszkę inny sposób, ale moim zdaniem sprawiedliwie. My sobie podropimy jeszcze jakieś tam areny. Solidny wiedźmiński miecz srebrny. Czyli nic nowego praktycznie. O, tutaj jeszcze jest jakaś skrzynia. Akta szpitala. Podziękuję. Nie będę czytał. Chociaż pewnie dużo ciekawych rzeczy bym się dowiedział, ale nie, nie wiem, czy chcę. Eee, przeszukamy jeszcze te pomieszczenie może, co? Tędy wyjdziemy? Nie, tędy nie wyjdziemy. No już chyba wszystko badałem, tak mi się zdaje. Co mnie to dało? Expa jakiegoś? Dobrze widziałem? Chyba expa, tak mi się zdaje. A nie. Krąg wytrzymałości. No okej, mógłbym zabić tego ducha, to wtedy by się to przydało. A tak to raczej nie potrzebujemy. Hmm, ale tutaj no nie wejdziemy. O. Nie wiem, jak tutaj wyjść. Dobra, pokombinujemy moment. Aha, ha, ha, ha. Tutaj? Nie, nie wyjdziemy. Chyba że przez to pomieszczenie, gdzie ten. Tutaj. A, tu możemy wejść po drabinie, okej. To wejdźmy, zobaczmy, co tam będzie na górnym piętrze. Może tu będzie coś ciekawego jeszcze do znalezienia. O, już widzę skrzynię. No, na pewno się przyda. A jednak pusta. Aha, bo my żeśmy tu schodzili chyba, tak? Tak, tak, my żeśmy tu schodzili. To było zamknięte, tu była klapa. No, dokładnie.
No ale teraz w którą stronę jest wyjście? Ha, ha, ha. To będzie problematyczne. Chyba znalazłem. Dobra. Jak wiemy już, że tam jest wyjście, to jeszcze sobie tu poprzeszukujemy pomieszczenia. Ale widzę, że chyba wszystko zbadaliśmy. Hmm, tędy? Nie. Jezu, zagubiłem się. No normalnie się zgubiłem tutaj w tym labiryncie. Jakaś masakra, ile tutaj dróg i tak dalej. Tutaj idziemy w dół, a my chcemy w górę iść. Mm, tu jest wyjście, dobra. Oj, ale to mi się nie podoba, że tu jest noc. Bo w nocy wracać przez las to jest tak średnio, bym powiedział. Eee... Poproszę tutaj, godzina ósma. Taka idealna godzina do wstania. Dobra, już troszkę spokojniej, na szczęście. No. Endriagan to, to, to już... Taka tam. Cztery strzały jej nie ma. Tak to mniej więcej teraz już wygląda. Ale my szukamy teraz gniazda Endriag jeszcze jedna... Znaczy gniazda Endriag. E, kokonów Endriag. Teraz jak tu zejść pierw? To jest ciekawe. <laughs> I Simon znów się zgubił w lesie. Zmysł orientacji mam dobry, ale na żywo, a nie w grze. Taki mam problem mały. Że w grze mam dużo gorszy zmysł orientacji niż normalnie. Sidła. Pierwszy raz mi się udało zauważyć sidła. W końcu. Aha, tu jest y, ten wodospad. Nie no, teraz te nekkery to już nie jest żaden problem dla mnie. To znaczy problemem jest to, że one dla mnie już nie są problemem. Może pora przestawić już na trudniejszy poziom trudności. To znaczy na średni z powrotem. Bo te walki były naprawdę trudne, a teraz ja je po prostu siekę jak mięso, no. Aha, no to widzisz, Loczek, to restart routera pomógł. No bo mówię, że ja żadnych klatek nie gubię na streamku. E, czyżbym dotarł do miasta? Tak.
Czuję się jak w Asasynie powoli. Gdzie ja tylko praktycznie zabija się jednego, a później wszystkich się zabija kombosem. To jest chyba to gniazdo Endriag, gdzie już byłem, to znaczy gniazdo. Tak, tu już byłem, to już rozwaliłem. Ale gdzie jest druga królowa Endriag? Ja chcę ją zabić, kurczę, a nie mogę znaleźć. Może gdzieś tutaj? O, znów mi się monitor w laptopie wyłączył. No, naładujmy się jakąś mocą. Nie mogę? Czemu? No dobra, mniejsza. Nie, no ja też mam zmienne I P, ale raczej nigdy nie mam problemów z internetem. Chociaż nieraz restart routera pomaga. Nie wiem, od czego to zależy. Jeżeli ktoś z widzów wie na YouTubie, to niech napisze. To ja będę też bardziej doinformowany. No tu są te endriagi, więc tutaj dziś powinno być ich też leże, że tak powiem. Ale tu żadnych kokonów nie widzę. Taki jest problem mały. Tutaj już byłem. No właśnie. Tam na górze też już byłem. Dobra, powędrujmy sobie tak troszkę. Zabijmy ten endriag.
Zaraza.
Nie wiem, no nie widzę tych endriag tutaj, totalnie. Cały czas niby tu mam gdzieś walkę jakąś. O, są. No, mi też zawsze każą restartować. Nieraz to pomaga, nieraz nie. O, werbena. Dobra. Nie wiem, czy ja gdzieś pominąłem tutaj, czy co.
Krąg wytrzymałości. To wiem, że tutaj krąg jest jakiś, no ale ja nie chcę kręgu. Krąg wigoru. Dobra, fajnie, fajnie, ale mnie na tym zależy. Fajnie, uzbroiłem ją teraz. Ja ją chciałem podnieść. Ach. Tutaj śmieci pełne jeszcze leży. O, tutaj jeszcze chyba dwie endriagi, tak? Nie, tylko ta jedna. Nie to. Znów. Znów nie to kliknąłem. Dobra, ale wiecie co? Ja sobie zrobię momencik przerwy. <clears throat> Eee, także koniec w tym odcinku. Taki troszkę krótszy odcinek. Coś tam porobiliśmy. Eee, I sobie po prostu w solucji przeczytam, gdzie znaleźć te drugie endriagi. Także lajkujcie, subskrybujcie, followujcie, komentujcie. A ja się z wami żegnam. Cześć!